Cześć, nazywam się Zofia Berlikowska i będę miała przyjemność dzisiaj poćwiczyć z Wami chwilkę przy biurku. Myślę, że będzie to dobry moment na to, żeby porozciągać się, troszeczkę odpocząć od siedzenia i rozruszać ogólnie swoje ciało. Odsuń się od biurka na tyle, żebyś mógł, mogła ruszać rękoma do boku, do góry i swobodnie się poruszać. Zacznijmy od tego, żeby prawidłowo usiąść do ćwiczeń. Zsuń się delikatnie z krzesła, tak żeby Twoje uda znajdowały się już poza krzesłem, żebyś siedział, siedziała na guzach kulszowych, a Twoje stopy były mocno zagnieżdżone w ziemi. Wyciągnij się do góry delikatnie, cofnij brodę. Pięknie. Weź głęboki wdech, wyciągnij się do góry i wróć. Wdech góra, wydech wróć. Pięknie. Wdech do góry, możesz zerkać za dłońmi i wróć. Wdech góra, wydech wróć. Ostatni raz. Wdech góra, wydech wróć. Pięknie. Przenieś dłonie do przodu. Ściągnij łopatki, oddal barki od uszu. Poruszamy teraz troszeczkę naszymi łopatkami. Wyciągnij prawą rękę do przodu i wróć. Lewa. Wróć. Postaraj się nie kręcić tułowiem. Tułów stabilnie. Prawa ręka do przodu, wróć. Lewa, wróć. I jeszcze prawa, powrót. Lewa, powrót. Wyciągamy obie ręce do przodu. Wydech przód, wdech wróć. Wyciągnij do przodu i wróć. Wyciągnij ręce do przodu i wróć. Ostatni raz. Wyciągnij, wróć. Możesz opuścić ręce, żeby troszeczkę barki Ci odpoczęły. Unieś ręce w górę, zatrzymaj, oddal barki od uszu. Wyciągamy teraz prawa ręka do sufitu, wróć. Lewa, wróć. Wydech prawa, wróć. Lewa, wróć. Ostatni raz. Prawa, wróć. Lewa, wróć. Unieś obie i wróć. Staraj się, żeby te ruchy wychodziły właśnie z łopatek. Jeszcze góra, opuść. Góra, opuść. Zatrzymaj. Wdech, otwórz. Wydech, zamknij do góry. Otwórz, zamknij, otwórz, zamknij. Pięknie. Poczuj, że Twoje ręce zaczynają pracować. Zatrzymaj. Zamknij. Wdech, otwórz. Wydech, zamknij. Wdech, otwórz. Pięknie. Jeszcze. Wydech. Wdech. Mam nadzieję, że czujesz, że Twoje ręce pracują, że zrobiło im się troszeczkę cieplej. Otwórz, zamknij, opuść, rozluźnij. Pięknie. Przejdziemy do zmobilizowania naszego brzucha.
Pamiętaj o tym, żeby nogi były mocno zagnieżdżone w ziemi. Wyciągnij się do góry. Cofnij delikatnie brodę. Unieś prawe kolano, połóż prawą dłoń na prawym kolanie i wciskaj teraz rękę w nogę, nogę w rękę. Zatrzymaj na 10, 9, 8, 7, oddychaj. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Opuść, rozluźnij, zmień stronę. Unieś lewe kolano, lewa dłoń na lewym kolanie, wciśnij dłoń w nogę, nogę w dłoń, zatrzymaj. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Pięknie. Prawe kolano w górę, lewa dłoń na prawym kolanie, wciśnij. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Poczuj, że twój brzuch zaczął pracować. 3, 2, 1 i luz. Zmień stronę. Lewa noga do góry, prawa dłoń na lewym kolanie i wciśnij dłoń w kolano, kolano w dłoń. 10, 9, nie zapadaj się. 6, 5, oddychaj. 4, 3, 2, 1. Odłóż nogę, możesz się zgarbić. Odpocznij chwilę, poddychaj. Wdech i wydech. Wdech, wydech. I ostatni raz wdech, wydech. Wyprostuj się, wyciągnij. Pięknie. Troszeczkę dzisiaj skupimy swoje uwagi na dolnej części ciała. Przejdziemy teraz do rozciągania pośladków. Postaraj się ułożyć prawą kostkę na lewym kolanie. Wyciągnij się, wydłuż. Postaraj się siedzieć z neutralnym kręgosłupem lędźwiowym. Jeżeli kolano ucieka Ci do góry, możesz delikatnie skierować je dłonią do dołu. Wyciągnij się i z prostymi plecami spróbuj wykonać skłon do przodu. Poczuj, że pośladek i noga zaczynają się rozciągać. I wróć. Wydech, zejdź w dół. Wdech, wróć. Pamiętaj, żeby wykonywać to ćwiczenie w swoim zakresie. Tyle, ile Ty możesz. Pięknie. Jeszcze 3. I wróć. 2. Wróć. 1. Zatrzymaj na 10, 9. Jeśli kolano ucieka Ci do góry, oddal je od siebie. 5, 4, 3, 2, 1. Góra. Rozluźnij. Zmień stronę. Połóż lewą kostkę na prawym kolanie. Pamiętaj, jeśli kolano ucieka Ci do góry, odepchnij je od siebie, wyciągnij się, wydłuż, nie garb się.
I wykonaj skłon do przodu. Wydech, skłon, wdech, wróć. Nie zaokrąglaj pleców, wyciągaj się, wydłużaj. Wydech i wdech, wróć. Pięknie, jeszcze 4. I wróć. 3. Wykonuj to ćwiczenie tak, jak Ty potrafisz. Tyle, ile możesz zejść w dół. Zatrzymaj. Oddychaj. Jeszcze chwilkę. Oddychaj, oddychaj. Oddalaj kolano od siebie. I wróć. Odpocznij. Pięknie. Wróć do prawej nogi. Ułóż znowu prawą kostkę na lewym kolanie. Przytrzymaj sobie prawą dłonią prawe kolano, lewą dłonią prawą kostkę. Jednocześnie postaraj się przyciągać kostkę do siebie, oddalając kolano. Pięknie. I wróć. Mobilizujemy staw biodrowy. Przyciągnij kostkę, odepchnij kolano. Wyciągaj się, wydłużaj. I wróć. Pięknie. Jeszcze. Przyciągaj kostkę, oddalaj kolano. I wróć. Jeszcze raz. Wyciągaj się, wydłużaj. Odpychaj mocno nogę. Pięknie. Wróć ostatni raz. Przyciągnij, odepchnij. Jeśli możesz, delikatny skłon. Oddychaj. I wróć. Zmiana nogi. Lewa kostka na prawym kolanie. Złap sobie prawą dłonią za lewą kostkę, lewą dłonią za lewe kolano. Przyciągnij nogę, odepchnij kolano. Wyciągaj, wydłużaj. I wróć. I jeszcze. Przyciągnij, odepchnij. I wróć. Przyciągnij, odepchnij, wyciągaj kręgosłup, rośnij do sufitu. I wróć. Wyciągnij, odepchnij. Pięknie. Ostatni raz. Przyciągnij nogę, odepchnij kolano, wyciągnij się do góry, jeśli możesz, wykonaj delikatny skłon. Oddychaj. Poczuj, jak twój pośladek, jak twoje biodro się rozciągają. Pięknie. Wróć, odłóż nogę. Jeśli potrzebujesz, odpocznij chwilę, poddychaj. Pięknie. Przejdziemy do rozciągnięcia tylnej taśmy w nodze. Wyciągnij sobie prawą nogę przed siebie, palce zadrzyj mocno na siebie. Noga wyprostowana, wyciągnij, urośnij. Wyobraź sobie, że coś Cię ciągnie za głowę do sufitu i z takimi prostymi plecami schodzimy do skłonu w przód. I wróć. Palce mocno na siebie, nie odpuszczaj stopy. Wydech, zejdź w dół, poczuj, że cała noga się rozciąga. I wróć. Wydech, dół.
I wdech, wróć. I jeszcze raz. Wydech. I wróć. Jeszcze dwa. Wydech. I wróć. Ostatni. Wróć. Zmień nogę. Pięknie. Lewa noga do przodu. Palce mocno na siebie, noga wyprostowana. Wydech. Zejdź w dół. Pamiętaj o prostych plecach. I wróć. Wydech w dół. I wdech, wróć. Super. I jeszcze zejdź w dół. Tyle, ile ty możesz. Poczuj, że noga się rozciąga. Zejdź w dół. I wróć. Jeszcze dwa. Wróć. Pięknie. I jeden. Zatrzymaj się na chwilkę. Wróć. Zmień stronę. Pięknie. Wracamy do nogi numer 1. Będziemy teraz dodawać do tego delikatny skręt ciała. Zejdź w dół. Prawa ręka za zewnętrzną prawą kostkę. Otwórz i wróć. Jeszcze chwilkę. Otwórz. Wróć. Pięknie. Wyciągaj, wydłużaj kręgosłup. Staraj się nie kulić. Jeśli nie możesz zejść tak nisko, zostań wyżej. Otwórz. Wróć. Otwórz. Wróć. Ostatni raz. Otwórz. I wróć. Zmień nogę. Wysuń lewą nogę do przodu. Skłon. Lewa dłoń, wewnętrzna kostka. Otwórz. Wróć. Otwórz. I wróć. Super. Otwórz. I wróć. Otwórz. I wróć. Jeszcze dwa. Pamiętaj, możesz zostać wyżej. Otwórz. I wróć. Ostatni. Otwórz. Wróć. Wróć na środek. Odpocznij. Przejdziemy teraz do rozciągnięcia mięśni biodrowo-lędźwiowych i czworogłowych uda. One są zazwyczaj bardzo zmęczone albo nieaktywne przez długie siedzenie. Skręć się w lewą stronę, tak żeby Twoja prawa noga była już poza krzesłem. Lewy pośladek, lewe udo są cały czas na krześle. Postaraj się, żeby kolano znalazło się w linii biodra. Pięknie. W tym momencie teraz podwiń miednicę. Postaraj się podciągnąć kolano bliżej do biodra. Powinnaś poczuć rozciąganie w udzie albo w biodrze. Zatrzymaj, oddychaj. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Pięknie. Zobacz. Podwiń miednicę, skróć mięśnie brzucha. Podciągnij kolano do przodu.
Pchaj kolano do przodu. Pośladek powinien się uaktywnić. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Ostatni raz. Podwiń miednicę, skróć mięśnie brzucha. Nie składaj się, tu cię cały czas coś ciągnie do sufitu. Użyj nogi, zobacz, pośladek się aktywuje. Zatrzymaj 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Zmień stronę. Przekręcamy się na drugą. Prawe udo, prawy pośladek. Cały czas na krześle. Lewa noga, kolano, biodro w jednej linii. Podwiń miednicę, podciągnij mięśnie brzucha. Tu cały czas się wyciągaj, rośnie. Zobacz, uaktywnij pośladek, pociągnij kolano do przodu. Przytrzymaj 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Znów podciągnij miednicę. Mięśnie brzucha się skracają. Kolano idzie do przodu. 5, 4, 3, 2, 1 i luz. Ostatni raz. Podciągnij, wypchnij kolano, wyciągnij się do góry. 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźnij. Wróć na środek. Weź głęboki wdech. Z wydechem zejdź w dół. Wdech do góry i wydech, zejdź w dół. I jeszcze raz wdech. Wydech, zejdź. Wróć na środek. Dziękuję Ci bardzo za wspólne ćwiczenia. Do zobaczenia.